Motorola One Zoom wpada w moje ręce, no i zobaczymy. Na początku zobaczymy, co w pudełku. Od producenta dostajemy zasilacz osiemnastowatowy. Takiego zasilacza, szybkiego zasilacza do szybkiego ładowania nie znajdziecie nawet w najnowszym iPhone jedenaście. Otrzymujemy również kabel, kabel U S B typ C, bo takie złącze w tym telefonie mamy. Zostaje również dostarczony zestaw słuchawkowy, zestaw słuchawkowy dokanałowy z odpowiednim rozszerzeniem, czyli dodatkowymi gumkami, żebyśmy sobie mogli dopasować te słuchawki do swoich potrzeb. Skoro mamy ten zestaw, to oczywiście mamy też i wejście na ten zestaw, czyli jacka trzy i pół milimetra. Również fajnym rozszerzeniem tego zestawu jest pokrowiec silikonowy. Od razu po wyjęciu z pudełka możemy sobie swój telefon zabezpieczyć w ten właśnie sposób. A teraz rzut oka na samo o, urządzenie. No moim zdaniem wygląda bardzo przyzwoicie. Mnie się podoba. Duże, wygodne, dobrze wyważone. Na tyle znajdziemy cztery obiektywy, ale tylko trzy będą wykorzystywane do robienia zdjęć, a jeden będzie służył do zarządzania głębią ostrości. No i co o samym telefonie? Front, słuchajcie, front sześć i cztery dziesiąte cala, Super AMOLED dziewiętnaście i pół do dziewięciu, dwa tysiące trzysta czterdzieści na tysiąc osiemdziesiąt, czterysta trzy punkty na cal. Wygląda, działa pięknie jak każdy w zasadzie AMOLED, nie ma tutaj do niego żadnych zastrzeżeń, oczywiście kąty pracy, mocno podbite kolory, no ale co ciekawe, znajdziemy ten wyświetlacz zabezpieczony szkłem, które nazywa się Panda King Glass. Słuchajcie, nowe coś dla mnie, Panda King Glass, nie wiem na ile jest to odporne, pewnie Jerry, który testuje wszystkie tego, te, tego typu urządzenia, już tam je odpowiednio podrapał. No, podczas mojego testu ja, ja żadnych zadrapań nie uzyskałem, ale przez producenta jest to określane, że jest to szkło rysoodporne. Co ciekawe, na tyle znajdziemy również powłokę szklaną. W tej powłoce szklanej jest wycięty otwór, gdzie znajduje się moduł aparatów i ta powłoka, ta, ten tył ze szkła, ze szkła na szczęście matowego, który się, które się nie palcuje, i to szkło jest szkłem rysoodpornym Gorilla Glass w wersji trzeciej. Samo urządzenie daje wrażenie premium, jest fajnie spasowane, dobrze wyglądające. Jeszcze wracając może na chwilę do wyświetlacza, wyświetlacz posiada malutki notch w kształcie, no może nie kropli wody, no ale sami widzicie, jak wygląda. Czy to się komuś podoba, czy to się komuś nie podoba, no to już jest kwestia indywidualna. Mnie w zasadzie, czy to jest notch, czy to jest dziura, czy to jest e, większe czółko, no nie ma to dla mnie znaczenia. Dla mnie większe znaczenie ma sama funkcjonalność urządzenia i jego e, ogólny, technologiczny wydźwięk niż to, jaki kształt ma notch. Tutaj jest taki, jaki jest. Mnie nie przeszkadza, a wy możecie podzielić się w komentarzu, czy wam przeszkadza, czy taki wolicie, czy wolicie jakikolwiek inny, bo sam jestem tego ciekaw. Na spodzie urządzenia znajdziemy złącze U S B typ C do ładowania i synchronizacji, oczywiście dziurkę na mikrofon oraz złącze jack trzy i pół milimetra. Dzięki temu, że mam zestaw słuchawkowy, mamy również wbudowany moduł radia F Na stronie prawej komplet przycisków, komplet, ponieważ głośność i przycisk zasilania znajduje się na jednej krawędzi. No ja musiałem chwilę się przestawić z tego względu, że próbowałem tą głośnością realizować funkcję przycisku power. No ale po kilku chwilach do tego się dostosowałem. Na górze, co ciekawe, na górze znajdziemy głośnik, głośnik monofoniczny, dobrze grający. Umiejscowienie na pewno lepsze niż u dołu telefonu, niemniej jednak no nadal nie jest to umieszczenie frontowe, które ja najbardziej preferuję. Tak jak powiedziałem, głośnik dobrze grający, głośno grający i jak na tą klasę urządzenia myślę, że bardzo fajny. Na górze również znajdziemy szufladkę, do której możemy włożyć dwie karty SIM lub kartę SIM i kartę rozszerzenia pamięci microSD i tą pamięć dla użytkownika, w której ten telefon ma aż sto dwadzieścia osiem giga, możemy rozszerzyć o kolejne pięćset dwanaście. Jeśli chodzi o parametry, to RAM dla użytkownika to jest cztery giga, procesor Snapdragon sześćset siedemdziesiąt pięć, tak więc po tym poznajemy, że nie jest to produkt z najwyższej półki, nie jest to flagowiec i faktycznie jeśli chodzi o wydajność, no to nie jest to flagowa wydajność, bo no niektóre elementy po prostu delikatnie wolniej się uruchamiają. Nie to, że jest to jakiś problem, po prostu jeżeli przestawiacie się z urządzenia dużo szybszego, na którym ja aktualnie pracuję, to widzicie, że to urządzenie trochę wolniej reaguje. Niemniej jednak jeżeli z wolniejszego się na nie przestawicie, to tego dyskomfortu mieć nie będziecie. Jeśli chodzi o ym, wyniki, to Geekbench ma czterysta sześćdziesiąt dziewięć na tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa i antutu Benchmark sto osiemdziesiąt tysięcy, tak więc jak widzicie jest to, można by powiedzieć, połowa albo troszeczkę mniej niż połowa aktualnej wydajności urządzeń flagowych. Jeśli chodzi o poziom cenowy, jakie, jaki ma to urządzenie, to mam nadzieję, że będzie ono taniało. Link jak zwykle znajdujecie w opisie do ceny. Aktualnie ono kosztuje tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, co prawda widzę, że już gdzieniegdzie pojawia się ono już poniżej tysiąca pięciuset i tutaj już ta cena zaczyna być bardziej atrakcyjna w stosunku do tego, co to urządzenie oferuje. Bo tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o wydajność, jest dobrze, ale, ale mogłoby być lepiej, szczególnie jeżeli aspirujemy już na taką półkę średniaków, bardziej nawet już w kierunku flagowców, szczególnie cenowo. Bateria w tym urządzeniu to cztery tysiące miliamperogodzin, bardzo dobra, wydajna, ponad pięć godzin na włączonym wyświetlaczu, nie bezproblemowo wystarcza na cały dzień pracy. Urządzenie wyposażone jest w czytnik linii papilarnych, wbudowany w ekran i działa ten czytnik moim zdaniem przyzwoicie. Są oczywiście urządzenia z klasycznymi czytnikami, które działają nieco szybciej, ale tak jak powiedziałem, po pewnym czasie adaptacji nie przeszkadza Wam to, że to odblokowywanie trwa tyle, ile trwa. Oczywiście mamy też możliwość włączenia systemu rozpoznawania twarzy, ale jest to system prosty, dwa D, tak więc nie jest on zalecany przez producentów zarówno urządzenia, jak i oprogramowania, tak więc jeżeli chcemy być lepiej zabezpieczeni, to stosujemy ten czytnik linii papilarnych. Wracam teraz do samego modułu aparatów. Moduł aparatów delikatnie nam wystaje. Pod aparatami znajdziemy logo Motorola. Będzie w to logo się nam świeciło w momencie, kiedy będziemy używali telefonu. Będzie ono również nam wskazywało to, czy urządzenie aktualnie się ładuje, czy może jakąś mamy wiadomość nieodczytaną. Tak więc klasyczna dioda powiadomień, tylko tyle, że umiejscowiona na tyle. Dla jednych będzie to dobre umiejscowienie, bo kładą telefon wyświetlaczem do dołu, a dla innych będzie to zupełnie złe, bo kładą wyświetlaczem do góry. Tak więc jakby na to nie patrzeć, no któraś z frakcji będzie niezadowolona, niemniej jednak samo logo wygląda fajnie. No i to taki fajny dodatkowy gadżet. Wracam do samych aparatów. Pierwszy, o którym mówiłem, który współpracuje i dba o głębię ostrości, to jest pięciomegapikselowa matryca. Aparat zoom. Zoom razy trzy. Trzeba powiedzieć, że to jest fajne, fajna opcja, że nie jest to zoom razy dwa. Zoom razy trzy wydaje się być bardziej przydatny dla nas, bo jest to zoom optyczny. I to jest matryca osiem megapikseli, światło dwa i cztery. Jeśli chodzi o aparat szerokokątny trzynaście milimetrów, to jest bodajże sto siedem stopni, jeżeli dobrze pamiętam. szesnaście megapikseli, światło dwa i dwa i ten aparat już tutaj no, będzie trochę słabiej działał, szczególnie w nocy, ale tak czy siak jest fajnie, że jest na pokładzie, bo same aparaty bardzo fajnie robią zdjęcia. No i aparat główny, tak go nazwijmy, czterdzieści osiem megapikseli, światło jeden i siedem, oczywiście z tych czterdziestu ośmiu megapikseli tak naprawdę to wynikowo dostajemy dwanaście, no ale na aparacie jest napisane, że jest to czterdzieści osiem megapikseli, co istotne, optyczna stabilizacja obrazu. I może przechodzę teraz najpierw do interfejsu. Interfejs w miarę jasny i przejrzysty. W dniu dzisiejszym nawet dostałem aktualizację na ten telefon i mam wrażenie, że nieco szybciej działa, bo na początku działał on troszeczkę wolniej. Samo przełączanie się pomiędzy matrycami, no niestety też na to trzeba chwilki czasu. Ja jestem przyzwyczajony, że dzieje się to nieco szybciej, tak więc kolejna, kolejna rzecz, do której będziemy musieli się przyzwyczaić, jeżeli będziemy chcieli przełączać te aparaty. Najdłuższy czas przełączenia to jest pomiędzy tą matrycą razy trzy do matrycy zero przecinek pięć. Tutaj faktycznie koło sekundy potrzebujemy czasu, ale tak jak powiedziałem, jeżeli nie mamy akurat potrzeby jakiegoś super szybkiego fotografowania, to, to i z tym będziemy mogli żyć. Jeśli chodzi o sam, samą aplikację, o sam interfejs, jasny, przejrzysty, w prosty sposób się po nim poruszamy. Myślę, że tutaj nie będzie żadnych problemów. No i teraz pora przejść do samych zdjęć, no bo to jest w zasadzie coś, co teraz odróżnia na poszczególne modele, z tego względu, że, że jak wiecie, no, głównym wyznacz-, wyznacznikiem jakości urządzeń jest oprogramowanie, jakie, jakie, jakie producenci przygotowują do obsługi aparatów fotograficznych. Narobiłem tradycyjnie zdjęć. Na filmie te zdjęcia będą odpowiednio przystosowane do tego, żeby można było je wyświetlić na filmie, ale jak zwykle macie link w opisie filmu do surówki. Tą surówkę możecie sobie zobaczyć no, w pełnej rozdzielczości u siebie na ekranie. Ja specjalnie tych zdjęć, nawet te, które nie wyszły, to też Wam wrzucałem, żebyście widzieli po prostu, ile tych zdjęć mi wyszło, a ile mi nie wyszło. Warty, warty do zaznaczenia tryb nocny. Oczywiście w trybie nocnym musimy trochę więcej czasu poświęcić na to, żeby dobrą ekspozycję złapać. Wiadomo, że nie trzeba wtedy tym telefonem jakoś nadmiernie trząść. I muszę powiedzieć, ogólnie rzecz ujmując, że jestem z tych aparatów bardzo, bardzo zadowolony. Najgorsze, najgorsze wrażenie robi matryca ultraszerokokątna, czyli, czyli ta matryca, która będzie odpowiadała za ten obraz o ogniskowej trzynastu milimetrów. Najszerszy, zresztą na tych zdjęciach będziecie widzieli, że ja często w tym samym miejscu robiłem po trzy ujęcia, właśnie tym aparatem normalnym, szerokokątnym i, i zoomem razy trzy. Tak więc to też możecie sobie przeanalizować, jakie pole widzenia dany aparat rejestruje. I ten aparat ultraszerokokątny po prostu przy słabych warunkach oświetleniowych działa najsłabiej. Niemniej jednak i zoom, i, i ten szczególnie aparat główny wyposażony w optyczną stabilizację obrazów daje sobie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie radę. I muszę powiedzieć, że ja z samych zdjęć jestem bardzo zadowolony. Nie, nie byłem przygotowany, że będzie słabiej, a jestem mile zaskoczony, że wyszło aż tak dobrze. Tak więc zwracam uwagę na to, że faktycznie jeśli chodzi o, o ilość detali po zmroku przy, przy aparacie szerokokątnym i przy, przy zoomie bywa gorzej, to naprawdę ten aparat główny zarówno przy trudnych warunkach oświetleniowych, jak i w pełnym słońcu działa bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Tak więc tutaj miłe zaskoczenie. Podsumowując, urządzenie wygląda naprawdę dobrze, pracuje również zaskakująco dobrze. Ponadprzeciętne są aparaty. Oczywiście nie są to aparaty, bo zaraz będziecie je porównywali z najnowszymi flagowcami. No nie są to aparaty takie, jak są we flagowcach, ale myślę, że bardzo, bardzo mocno aspirujące i nie odstające od tego, co oferują aktualnie flagowce. Tak więc to jest istotny aspekt tego telefonu. No zresztą sama nazwa Motorola One Zoom, czyli zwracamy na to uwagę, że jest ten zoom razy trzy. Dla mnie bardziej interesujący jest ten aparat ultraszerokokątny, ale zdaję sobie sprawę, że niektórzy mają potrzebę robienia zdjęć właśnie typu zoom. Wygląda to dość ciekawie. Biorąc pod uwagę aktualną cenę około tysiąc siedemset pięćdziesiąt do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych, ta cena jest już taka bardziej ukierunkowana we flagowce, ale myślę, że jeżeli ta cena okrzepnie i szczególnie jeżeli ten telefon pojawi się gdzieś w ofercie operatorskiej za, za, za bardziej rozsądne pieniądze, a może nawet i na rynku on już będzie za chwilę nieco tańszy, to warto się nad nim pochylić. Pójść do sklepu, zobaczyć, pooglądać, podotykać, zobaczyć, jak Wam się podoba interakcja z oprogramowaniem, rzucić okiem na te dodatkowe rzeczy, które daje Motorola, czyli tu jest taki cały zestaw gestów, bo to jest również przydatna funkcja, jeżeli się ich nauczymy, to jak najbardziej pewno z tej opcji będziemy korzystali. Przyjrzeć się bliżej temu urządzeniu, jeżeli wyświetlacz i ten notch Wam nie przeszkadza, A tak jak powiedziałem, aparaty wyglądają całkiem spoko i możecie sobie poglądać zdjęcia w oryginale, to myślę, że, że, że przy delikatnej redukcji cenowej to będzie naprawdę fajne, interesujące i ciekawe urządzenie. Słuchajcie, zachęcam Was do komentowania, szczególnie osoby, które takie urządzenie użytkują na co dzień. Pewnie macie jakieś przemyślenia na jego temat, tak więc zachęcam do dzielenia się tymi przemyśleniami. Zachęcam do oceny filmu, zachęcam do subskrypcji kanału, jak i zachęcam do odwiedzania strony testhub kropka p l.